Siema, tu ja, Julix jeden dwa trzy. E, dzisiaj będziemy sobie grać w Simsy, Sims cztery. E, z... Jest też ze mną Kacper.
Siema!
E, będziemy sobie grać w Simsy, będziemy mieć nowy content. E, będziemy wszystko nagrywać w sumie, różne gry. I tu akurat już możemy włączyć rodzinę, bo już mamy... Wczoraj zaczęłam grać w to. E, no i ogólnie no to trochę mi się tutaj poprzewracała, no.
Hmm. I ogólnie trochę bachorów jej się narobiło.
No, dwa bachory, trzeci jest tutaj o w tym oto brzuchu tej mamusi. No. Tutaj jest jeden pokój, tutaj drugi. Więc no.
Zaraz nam się skończy czas, będziemy się minut już.
No. Więc y, to jest chłopczyka, to jest dziewczynki. Tak próbowałam przedzielić ten pokój, żeby miały na równo i nie mieli jakoś razem, bo
No to kończ.